Misiek umiera.
Co?
Misiek umarł.
O, idzie do ciebie, idzie do ciebie, jest przy ognisku, jest przy ognisku, po prawej twojej. O kurwa! O, o chuj, o chuj, o chuj, widzieliście to?
Przeżył? Nie.
Ale to
Dobra. Jaką mapki odpalamy?
No jakąkolwiek.
przetestować yy, obozowisko, yy, namioty, ogień,
Które? Bo jest... To stare czy to nowe? Dajmy to nowe, bo wydaje się mniejsze. Nie, zwaliłem.
konia,
Nie, więgę od razu na start.
więga.
Misiek jesteś?
Jesteś!
Bo mnie oczerniają tu.
Czy ja jestem, ale ciebie nie ma.
To mnie ładuje.
Nie można oczerniać kogoś, kogo nie ma w pokoju.
Zaraz cię zobaczę.
Właśnie.
Odpowiada samotnym. Trzeba go będzie odpędzić naszym kebabem.
Okej.
To definitywnie wygląda jak kebaby.
Standardowo.
Co się dzieje?
Trzeba popchnąć.
Ale nie, nie, bo słyszałam taki dziwny głos i myślałam, że to twoja mama, a to nie twoja mama. To nie było śmieszne. Nie rozumiem, z czego się śmiejesz.
Cierpek śniorch.
Śniorchłem.
Nie było.
Śniorchlem.
Jaki ładny króliczek.
Fajnie to.
Piłki do kosza widzę.
Jest tu króliczek. Gdzie to był? O, generator.
A tu jest szatański ogień. Pentagram znaczy się.
Ale fajno. Chłopaki, nie widzę E M F-a.
E,
Ale to jest jakieś takie...
czy wam te... <laughs>
Co się stało?
Masz M F A?
Nie, nie mam E M F-a.
Widzicie, co się dzieje z tymi drzwiami namiotowymi? Czy to się u mnie tak...
No, u mnie też przerzuca mi to w powietrze gdzieś.
Ale gdzie, co?
I słyszałem, czułem freezing przez chwilę.
A tu jest freezing, widzę, widzę dym.
No.
Z cierpka poleciał dym.
Właśnie miałem mówić.
Ale E M F-a nie widzę.
Znajdźcie mnie.
Dlatego, że pada śnieg?
Znajdźcie mnie.
Już to tak nie działa.
Znajdźcie mnie, proszę.
Widzę cię.
O, pamię...
O Jezus, czekaj, zgubiłem E M F-a, oddaj go. No nie, już mamy po E M F-ie. O nie, dobra, jest.
Chyba w całym obu... A nie, nieważne.
Ta kamera kręci, bo tak kurde dziwnie stoi. O chuj tu chodzi.
Co ci? A.
A wy już braliście...
Ty.
Ej, nie mogę jej podnieść.
Tu kość jest.
Teraz mogę ją podnieść. Boże, jak, jakieś te ustawienia nowe. Czy jak dam G, to ona zadziała, czy nie? Jak ją wyrzucę G? Czy muszę F wstawić?
Boże, jakie to jest teraz głupie. Bo ja ją dobrze ustawiłem. Zobaczcie, czy, zobacz, Cierpek, czy dobrze ją ustawiłem.
Idę.
O, kość znalazłem.
Zrób jej zdjęcie.
Nie mam czym.
To zaraz przyjdzie.
Przyjdziesz.
Eee, ta kamera, no...
O, tu jest dobrze sięga? Bo tak ona, ona się teraz jakby stawia na odwrót niż wcześniej.
Tak, tak, tak. mister Ghost, are you sleeping here? Coś się niedobrego stało. Misiek umiera.
Co?
Misiek umarł.
Bo jest hunt. Czy nie?
Misiek, czy ty odpaliłeś pentagram?
Jest taka szansa.
<laughs>
Co zrobił?
Odpalił pentagram.
A,
Ale wcześniej jak odpaliłem pentagram w poprzedniej grze, to nic się nie stało takiego. W sensie mogłem uciec, a ten od razu się na mnie rzucił tutaj.
a pentagram, a pentagram nie wstrzymuje ducha na chwilę, tak
Jakie mamy dowody?
No właśnie powinien, nie?
Tak.
żeby nie mógł właśnie.
A tutaj w ogóle nic.
To może coś się niedobrego wydarzyło.
Mamy freezing na pewno.
No.
W ogóle mnie zdziwiło, bo ja biegałem z tym duchem, nie? W sensie mam jego łapy na ryju i jestem z nim biegam obok <laughs> was. Ty, coś rzucił w ogóle teraz.
W którym miejscu?
Tutaj przy pentagramie bliżej.
O, to idę tam. W którym miejscu on był teraz dokładnie?
E, no, no, on rzucił tutaj, jak zobaczysz sobie pod, tutaj jest taki kubeczek pod tym. O, tu mniej więcej na prawo, na prawo. Cofnij się. I tutaj spójrz trochę na lewo i kucnij. I tu jest...
O, dobra.
No i on to rzucił.
Ktoś kuchenkę odpalił.
To nie ja.
Dobra, tu jest. Przy ognisku.
O.
Skąd wiesz, E M F A masz?
No, trójkę.
Trójkę, okej.
A przestawiamy tam wszystko bliżej tego ogniska?
Przestawię kamerę. Tak, no. Tu gdzie ten grill?
Coś się nie zmieniło. Ło, ale fajnie.
Co? Co?
To ty, Misiek, prawda?
Tak.
Ale fajnie.
Misiek teraz będzie umierał specjalnie, żeby nam robić krzywdę psychiczną.
<laughs> Żeby mam robić krzywdę. <laughs>
Are you there?
Are you here?
A mam.
Or not to here?
Tak. Rozumiem, że to jest twoje nowe motto. Are you here or not to here?
mister Ghost, tell me something.
What would you like to know? O, idzie do ciebie, idzie do ciebie, jest przy ognisku, jest przy ognisku, po prawej twojej, uważaj. Stoi, czekaj, on stoi w miejscu, zniknął.
Jezu. Jezu, co to było?
To było fajne.
Patrz, no tutaj jest ta gitara, spójrz tutaj.
A, wiem, widziałem właśnie, ale to było spalone coś.
Ale on stał w miejscu, tylko nic więcej nie robił.
Skąd ja mam takie sanity?
Bo duch ci wziął i rozjebał warówkę nad głową i się przestraszyłeś jak każdy człowiek.
A ja nie jestem przestraszony.
Ale twoja postać jest, wczuj się w to.
Dobra, idę tam.
Are you friendly?
Nie wiem, czy by kamer nie przestawić w to miejsce, co on tam stał.
Słyszałem takie mruknięcie, takie mm. To na pewno był duch.
Ja no.
A ja myślałem, że wiewiórka.
<laughs> Debilu. Mogłeś to być ty jeszcze.
Piłki latają w każdą stronę.
O nie.
No, to zabawne.
O!
Nie, to chyba Gabi zamknęła, czy nie?
Hunt.
O, jest, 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 jest. Idzie w znika, znika, idzie w twoim kierunku, idzie, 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 idzie.
Nie, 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 jest hunt.
Uciekaj, uciekaj, szybko, uciekaj, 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 idzie w twoim kierunku. Idzie dalej. Uciekaj, nie, nie wchodź tam, nie wchodź tam, nie!
Umarłem.
Nie wiem, co się dzieje, pomocy.
Strasznie mi grę zacięło.
Ale on pojawia i znika.
No. I czy jest nowa animacja śmierci?
I w tym momencie... Może to Twinsy. Nie wiem, co to miałoby wspólnego z tym, ale może to to.
O, Misiek, cześć.
<laughs>
I tutaj będzie muzyczka z tego. Z Szybkich i Wściekłych.
When I see you again. <laughs>
Z dobrych rzeczy. Znaczy z właściwie złych. Nie zrobiłem zdjęcia ducha.
Ale z dobrych rzeczy, Gabi, możesz wejść, bo już go nie ma.
Dobra, poczekaj, bo ja jestem na etapie
Ale on jest ogółem niebezpieczny.
Gabi się schowała. <laughs>
odfrizowania ekranu, ponieważ na razie mam piękne zbliżenie na słupek.
Mam coś dla ciebie.
Gdzieś ty? A tu. <laughs>
Masz.
Czy to mydło?
Nie, to telefon. Co za matą.
No to nie, to... Znaczy tak, to nie jest mydło. <laughs>
No, nie da się ukryć.
Nie ma tu książeczki. To dawaj ten...
Dobrze.
Zum Hause i tyle. Ja zaznaczam...
Eee...
Powinniśmy pytać, co to miało znaczyć.
Demona.
Czemu demona?
A bo tak, bo mogę.
Ale masz jakiś w sensie racjonalny powód dlaczego?
Mroźne temperatury ma.
Oni też.
No.
Ale mi zamknęła Fenrisem, chłopie.
I...
Mhm.
A to był dżin.
Tak? Nie, nie pasował mi na Gina.
Dlaczego?
Co robi dżin?
No nie pamiętam. <laughs> Dobra. Jakąś fajną mapkę na zakończenie, tak?
C. Mi się podobało, ale nie działało.
Ale dawajcie na Graftona. Dawno tam nie było nas.
Gdzie?
Grafton.
To jest ten fajny domek, który wygląda jak z siódemki Residenta.
Dobra.
Dobrze, że nie grałem w ta siódemkę.
Musimy kupić rzeczy. Co?
Misiek!
Co mu się dzieje? A, zepsuł grę.
Nie przerywaj sobie, rób to dalej, nie przerywaj sobie, rób to dalej. Bo to pięknie.
No nie, zepsułem.
Kuba, chodź zobaczyć, jak to pięknie wygląda z boku.
Dzięki. Ja cię nie wyzywam.
Bo to wygląda tak.
<laughs> Nie, no teraz się wstydzę, nie wychodzi mi. Dajcie ready może, co?
Symulator gry.
Ja już jestem dawno.
Nie, nie daliście. A
A,
Ufka.
teraz dałeś.
faktycznie. Nieprawda, dałem dawno.
Mhm, tak, tak, tak.
Czy lubicie pić wodę?
No, nie wiem, czy można nazwać to Lubiniem picia wody.
No.
Lubiniem.
<laughs> Lubin to taki budyń, tylko że z Lublina.
Lubin to takie miasto.
To nie miało żadnego sensu.
Ty faktycznie. <laughs>
Co?
Co on teraz... Co mu się dzieje? What the hell? Ale miałem buga dziwnego, że jakby wziąłem latarkę, chciałem ją odpalić i moja dłoń z latarką była trzy metry ode mnie.
Co? Czy jesteś rozciągliwy?
Nie.
Czy jesteś rozciągliwy?
Jezus.
Nie. Mm.
Ktoś wypił mojego Miller Milsi.
Wyobraźcie sobie, że jesteście takim duchem.
Tak.
Uważacie się za strasznego, bronicie swojego domu i nagle przychodzi banda debili, która uznaje, że będzie muczeć.
<laughs> Tak.
Ogółem czosnek jest wyłączony.
Co?
Proszę, Fusebox.
Czosnek jest wyłączony. Czego nie rozumiesz w tym komunikacie? Czosnek nie działa.
Wszystkiego.
Ej, słyszałem Borka. W sensie E M F-a.
Kuba, w jakim języku ty mówisz?
Co?
Czosnek nie działa! Nie słyszałem Borka.
W sensie E M F mi zadziałał dosłownie na sekundę. Fuseboxa tam jest z lewej strony i na koniec korytarza. Tu. I trzeba wejść do pokoju.
Byłem.
I tam jest wejście jeszcze dalej.
Ale byłem tu.
Tu.
Aha, tu jest jeszcze. Coś mi tutaj klatkuje strasznie w tym pomieszczeniu.
Mi też. Gdzie są te fuseboxy?
No właśnie nie ma.
Zawsze tu były. E...
Eee, dziewczynka mi się zaśmiała.
Eee.
Twarz.
No mówiłem, że to tam. To ja tu E M F-a miałem przez chwilę, wiecie?
Mam tutaj sześć stopni i jakiś babol mi się zaśmiał w twarz.
A bo.
A co mówił?
Co mówił? No nie wiem, stary.
Gdzie są te fuseboxy?
Może na górze?
Chcę zobaczyć na, na mapie. Tak, są na górze. Na strychu, przecież to jest taki pomniczek ukryty na smoku.
No w prawo, w lewo.
No jest pokoik ukryty na strychu.
Kuba stracił umiejętność posługiwania się językiem polskim. To zaraźliwe.
Ja wiem, tylko podoba mi się, że jakby powiedziałem co, to nagle powiedział poprawnie, jakby wiesz, jakby w ogóle cały czas mówił poprawnie, nie?
Także... Mhm. Ogarnięte już.
O, stała się światłość.
Tu jest minerał. O Boże, miednica.
Minerał.
Eee.
<laughs>
Wapni, tak zwane.
Jest tu gdzieś jakiś pentagram?
Czosnek nie działa.
Zabiła.
Znaleziony minerał.
Czy jest tu jakiś pentagram gdzieś? Ja się chcę zabić. Ja chcę to zakończyć. Chcę dołączyć.
Chodź, Gaba.
Poczekaj, bo ja próbowałam uspokoić się, bo straciłam chyba sanity w prawdziwym życiu. Jest minusowa temperatura.
Słyszałem drzwi otwierane.
E, gdzie tam?
Pokazuje mi tutaj minusową temperaturę. Tutaj przy tym pianinie.
Nie mamy M F A jak coś.
E...
Pokazuje mi tutaj minusową temperaturę.
A mi M F na dwójce na drzwiach.
Właśnie ja ciebie słyszę twojego M F A, a mój nie działa z jakiegoś powodu.
Co? A klikałeś prawym?
No <laughs> tak, zaświeci mi się jedna lampka.
O.
No patrz, stary.
No to tutaj przy tym stole pokazuje mi minusową
Patrz,
No to mi teraz też.
temperaturę. Marnuję cenne zasoby.
Wiesz, ile to kosztuje?
Minerały.
Mhm. Ale dobra, ja nie, ja, ten, ja nie mogę mieć sobie nic do zarzucenia. Większość ekwipunku jest moja.
O Jezu, ale nam wypomina cały czas. Ja pierdolę.
Co nie?
A ja jakoś się nie daję.
Przepraszamy, że się poświęcamy, żebyś przeżyła.
Tak.
Wiem o tym.
Ja jakoś nie ciskam się i nie chwalę, że kurwa dałem krucyfiksa i sól.
A ja będę dumna ze swoich małych osiągnięć. Jest to ważne.
To, to jest po prostu, nie, nie jest dumna, tylko takie w twarz prosto nam plucie.
Czy ja słyszałem odpowiedź ducha?
Are you there?
Nie wiem.
Nie, to był misiek.
Nie, to był misiek.
Where are you?
Where are you?
Debil.
Are you
Przecież kurwa ja
Are you friendly?
friendly?
mówiłem, to miałem ranta całego do Gabi, a ty, no czy ja słyszałem ducha? Ej, what the hell, czemu tutaj coś lewituje?
To faktycznie. <laughs> Co tu zaszło?
Ja tu zostałam duchem. Are you there?
Ty zostałeś. Ale wy-, wyłączył wszystkie światła.
Where are you?
Jest orb.
E, odpowiada.
Revenant Jurek Hantu Onryo. I odpowiada?
Co?
To Onryo.
Są jeszcze Twinsy, Mimic. Mamy freezing, mamy Spirit Boxa.
I orby powiedziałem przed sekundą.
No to mamy wszystko. Okej.
No.
Mamy Spirit Box, w sensie mamy...
Okay.
E, co mamy?
Wszystko mamy. To Onryo.
I on...
Tak, ale skąd nam się wzięły orby, bo nie zauważyłem.
Posiedzę na kamerach.
A, okej.
Ogółem to jest ten duch, co jak zgaśnie świeczka, to wybucha ogniem piekielnym i nas atakuje.
O, to weź, weź zgaś świeczkę.
Pójdzie ktoś ze mną?
Chcemy go pomęczyć?
Tak.
Tak, ja wezmę aparat ze sobą.
Dobra, to ja wezmę jedną świeczkę, Cierpek weź drugą.
Ech.
Da się zapalić świeczkę już teraz? O, da się. A mogę ci odpalić świeczkę od swojej?
Spróbuj. Czekaj, kuc, odpal tą zapalniczkę.
Ja próbuję w nią wejść.
O, udało się.
O, no.
Z mojej perspektywy wyglądało to przepięknie, taki dziwny taniec godowy dwóch ptaków.
Bo my jesteśmy... Ło, coś zgasło. Bo nie zgasło. Nie wiem, czemu zobaczyłem...
Aha.
O kurwa! O, o chuj, o chuj, o chuj, widzieliście to?
Przeżył? Nie.
Ale to było fajne.
Nie widziałem nic.
Widzieliście.
Tak!
Gabi, gdzie ty to widziałaś?
Tak, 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 to był taki pełzający płód.
Tak, no i ja akurat stanąłem tutaj i ona szła w moim kierunku.
To nie widziałem nic.
I ja stałem za drzwiami, więc miałem farta.
Dajemy jeszcze raz?
Chyba nie udało mi się zrobić zdjęcia.
No nie. Mam jeszcze świeczkę?
A nie, mamy zdjęcie. Mamy zdjęcie ducha.
Tak?
Mam.
Aha.
A... Faktycznie. Jaki jeszcze quest mamy?
Jej.
Czujnik ruchu zamontujemy.
Ale to ona zgasiła tę świeczkę, nie? Bo przecież nie my.
Tak.
Ej, czujnik ruchu już zamontowałem.
A nie ten, zamontowałeś motion sensor.
Mhm.
A to jest... Ty faktycznie masz rację.
Mm. Modlił.
Czy czujesz, jak spada ci sanity?
Słucham?
Pytam się, czy czujesz, jak spada ci sanity w prawdziwym życiu.
Po rozmowie z cierpkiem? Tak.
Mhm.
Zawsze.
Gdzie jest ten czajnik? <laughs> Czujnik.
Czajnik, czosnek, co będzie następne? To już zgasło? Nie.
Nie.
Nie, nie, palą się obydwie, więc zakładam, że chyba, chyba się pospinała. <clears throat> A znajdźmy jeszcze itemek przeklęty, gdzie on może być?
Właśnie to jest ciekawe, bo nigdzie go nie widziałem.
Na górę przeglądaliśmy? Nie.
Górę tak średnio bym powiedział chyba.
To czekaj, wchodzimy?
Ja dam wam znać, czy zgasiła świeczki.
Przy czym ja pragnę...
Chyba zgasił.
Czego pragniesz, Gabi?
To jest hunt? Nie.
So, to, nie, nie ma, cierpek szeptał. So, tell me what you want, what you really, really want. I tell you what I want.
Nie, po prostu ja chcę przekazać informację, że ja jeszcze nigdy nie znalazłam tych itemków, więc moja spostrzegawczość jest na poziomie minusowym. Także jakby coś, to, to ja szukam, ale jakbym nie znalazła, to proszę mnie nie obwiniać.
Okej.
Ej, nie ma tych itemów.
To są moje dwa...
Jak to nie ma?
Nie widzę.
Ale to, że nie widzisz, to nie...
I znalazłam tarczę chuja.
Tak?
Znalazłaś tarczę chuja?
Dobra, do miejsca zbiórki.
Ej, drzwi się zamknęły, ziomki. Przede mną, przed moim ryjem. I zgasła świeczka jedna. I mryga wszystko. I idzie do was.
Ale nie widzę gdzie, bo ja jakby wyrzuciła mnie z domu.
Kurwa.
Kurwa. Gdzieś ty był?
A schowałem się za drzwiami tam, w sensie w tej sypialce takiej jednej.
Okej. Nawet nie widziałem, że tam szła.
Co tu się stało z moim ciałem?
Czekaj, jeszcze trwa? Nie, już nie trwa, już mogę.
Nie, już nie.
Gabi?
Znajdziesz mnie.
Wiesz?
Tak.
O Jezu, biedny.
Sorry.
Jakiś zmelankowany. Dobra.
Czy Gaba użyła tablicy Ouija?
Gdzie? Nie.
Okej.
Ej, która to jest ta tablica? To jest ten przedmiot specjalny, czy to nie to?
Gdzie ty leżysz?
Tak. Ten duch gdzieś idzie.
Jak to gdzieś idzie? O kurwa, idzie za mną.
Tu jest. No. Nie, idzie za miśkiem. Idzie na górę. Misiek, uciekaj. Ona poszła centralnie do pokoju dziecięcego. E, idzie znowu, Hound jest.
Co się st- ja się zacięłam. Pomocy.
Idzie do ciebie chyba. Jezu. E, dobra, wróciła do swojego pokoju. Ale teraz fajnie rzucają tymi itemami te duchy. Idzie na górę znowu.
Już?
Nie. Znowu idzie do tego pokoju dziecięcego. Zniknął.
Ja to pierdolę. Dwa hunty pod rząd to za dużo.
Ja stąd idę. Do widzenia.
Dwa hunty pod rząd to się nie spodziewałem. Ja tam siedziałem w sypialni ogólnie, nie?
Poczułam się...
W tej, co była ta tablica Ouija. Za pierwszym razem, a za drugim poszedłem do tego pokoju naprzeciwko, bo ledwo wychodzę i zaczął się drugi hunt.
Uja.
To był dobry mecz. W sensie poczułam się jak wtedy w szkole, kiedy Mara nam robiła hunty jeden po drugim.
Ciekawy.
No, tutaj się działo dużo.
Kiedyś wrócimy na poziom trudny.